Witam Was serdecznie na moim kanale. Chciałabym, żebyście zostawili subskrypcję wraz z dzwoneczkiem tam na dole, żeby ten czerwony przycisk stał się szary oraz łapkę w górę. Dzisiaj pokażę Wam kilka sposobów na to, jak zarobić starcoinsy. Mm. No. Te konto, na którym będę dzisiaj zarabiać i nagrywać, będzie do wygrania. Hasło będzie podane w którymś momencie filmiku. Oczywiście będzie ono zaznaczone. Także bez przedłużania zaczynajmy! Teraz przeniesiemy się na nowe konto, ponieważ jestem na moim aktualnym, jeżeli możecie zobaczyć. Yy, także teraz przeniesiemy się na nowe konto i będziemy na nim zarabiać. Także teraz stworzymy sobie nowe konto, wybierzemy sobie stylówkę. O nie. Dobra, weźmy sobie na przykład te włosy. Yy. Yy. O, to może być. I tutaj sobie weźmiemy jakąś koszulkę. Dobra, niech będzie ta, ale zmienimy ją na przykład całą na taką różową. O, jaka ładna. No i to zmienimy na białe. Chociaż to wygląda na takie różowe. O, to bardziej wygląda na takie... O kurczaki. Na takie białe. Dobra. Teraz weźmiemy sobie buty. O, te sobie weźmiemy. No i niech pozostaną różowe. Odcień skóry zmieniamy na taki. Tak, taki będzie ładny. I teraz zakładamy nowe konto. Także nazwę użytkownika możemy mieć, e, no na przykład niech będzie, hmm, no nie wiem jakie może być. No dobra, no to niech będzie Lord Czerwony sześć. E, hasło zaraz wpiszę. O nie, dobra. To tworzymy konto, zaczynamy. Nazwa użytkownika jest już zajęta. Dobrze, to weźmy po prostu tutaj Lord sześć, Lord Czerwony sześć. Mi za bardzo nie zależy na tej nazwie, ponieważ to jest dodatkowe konto na potrzeby tego filmu. Na te potrzeby tego właśnie filmiku. O, już mamy. To sobie odbierzemy. Mam tu kilka wspaniałych dla ciebie. Wow, ale fajne. Trochę ściszymy. Przy okazji jestem Pixistar i oprowadzę cię. Nawet nie zdążyłam całego przeczytać. Dobra, i takim pierwszym sposobem od razu na wstępie to jest właśnie otwieranie tych o prezencików.
Gdy wejdziemy tutaj w taki jakby zakup. O, weźmy sobie, no dobra, nie, no niech będą takie kolory. Za poziom drugi, no też niech będą takie. Bardzo fajne są te prezenty. O, i tutaj też mamy. I e, muszę Wam powiedzieć, że te prezenty tutaj, gdzie mamy, gdzie wejdziemy właśnie w ten pakiet Star V I P, to tutaj mamy codziennie dwa prezenty. Także, jak możecie zauważyć, odkłada się tutaj do skarbonki. Kolejnym takim sposobem jest oglądanie filmów, czyli inaczej zwanych seków. Także ja teraz obejrzę y, sobie je przez piętnaście minut, włączę sobie zaraz stoper i będziemy y, sobie oglądali. Także ja już włączam stoper. Przez piętnaście minut będę oglądała. O nie. Dobrze, już, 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 już. Przez piętnaście sekund będę sobie oglądała te seki, lajkowała, czyli robiła love it. I będziemy... Yy, potem sobie podsumujemy, ile można zarobić przez ten czas. Także ja sobie włączam stoper. Sobie włączyłam i oglądamy seki. Wiecie co? Wrócę do Was, jak skończę. Dobra, wracam już po piętnastu minutach oglądania seków. Jak widzicie, mam czterysta czterdzieści starcoinsów, wcześniej miałam trzysta, czyli zarobiliśmy tylko sto czterdzieści starcoinsów. Yy, w godzinę zarobimy pięćdziesiąt sześćdziesiąt starcoinsów, no a na minutę zarabiamy dziewięć starcoinsów i tak jakby kawałek starcoinsa, tego co przeliczyłam na... No i także no. Yy, drugim sposobem jest... Yy, Znaczy trzecim sposobem jest głaskanie zwierzaczków. Wchodzimy w High Scores yy, i z tego co widzę, to na telefonie chyba jest yy, to nie za bardzo. A nie, możemy wyjść. I myślałam, że na telefonie, że nie możemy. Mhm, pokój jest pełny, no dobra. Także wchodzimy tu raz, te, te, tutaj teraz do Juny trzynaście pokoju. No i mam nadzieję, że chociaż uda nam się zarobić trochę tego. No i kolejny jest... No nie. Jak na złość, poczekajcie, wyłączę te dźwięki, bo mnie tak denerwują. No. Nie, nie potrzebuję animacji.
Także ja wracam do Was za piętnaście minut. Po piętnastu minutach, gdy wróciłam, zarobiłam pięćset trzydzieści starcoinsów. Dokładnie trzydzieści jeden. <laughs> Także na jedną godzinę daje nam to dwa tysiące sto dwadzieścia starcoinsów. Na jed-, na jedną minutę trzydzieści, niecałe trzydzieści pięć starcoinsów. Także moim zdaniem jest to opłacalne. E, szczególnie, że już po tych dwóch, y, rzeczach, w zasadzie po, to po trzech, bo też zrobiliśmy te prezenty, mamy prawie tysiąc złotych. Brakuje nam tylko dwadzieścia dziewięć, y, znaczy prawie tysiąc starcoinsów, nie tysiąc złotych, przepraszam. Em, brakuje nam tylko dwadzieścia dziewięć starcoinsów. Kolejnym takim sposobem jest też kręcenie kołem. E, niestety, no, jest to możliwe tylko raz dziennie, gdy na przykład jesteście zwykłymi członkami Movie Star Planet, ale na przykład w przypadku, gdy jesteście V I P-ami, e, oczywiście jest to większa ilość. Wiecie co? Teraz zakręcimy sobie kołem fortuny i zobaczymy, ile nam wypadnie. No niestety dwadzieścia starcoinsów. Czyli prawie jest tysiąc złotych. Brakuje tylko dziewięciu starcoinsów. Ym, także no to wszystko, jeżeli chodzi o zarabianie. Mam nadzieję, że Wam pomogłam w jakimś stopniu. I no dziękuję za obejrzenie mojego filmu oraz zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli Wam się podobało. To naprawdę zostawcie tą łapkę oraz subskrypcję, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia w następnym filmiku. Widzimy się już za niedługo, także do zobaczenia.